Halo, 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 halo.
Dobra, słychać was. Hej, hej Mesyko, hej! Wow! <laughs> Ej, Mesyka, spróbuj ukraść krzesło.
Labubu.
No.
No spróbuj tam ukraść krzesło.
Match found.
Nie chcesz powiedzieć chwilę?
Ej, ona sama poszła na deathmatch.
Kurwa.
My na nią czekamy, a ona poszła na deathmatch.
No ja nie wiem, ona ma chuja w uszach.
Matko. Okej, a ty jesteś coach, okej. Miss Coach. Premier w chaosie.
Myszko, czekałyśmy na ciebie. Okej.
Dobra, widać mnie w miarę?
Okej.
Deathmatch.
Widać.
Warm up.
Okej.
Tak, oglądam.
Dobra.
Nie, ej, ja się czuję serio, jakby mamusia nade mną stała i krzyczała.
Chodźmy sobie w takim razie też może na deathmatch, jak poszła sama.
O tak, o tak.
Aha, bo ja sama poszłam.
Pierdol się, Pola ogółem.
Sorry, sorry, ja nie ogarniam. Kto to w białych włosach? Mesyka! Mesyka tu jest! No Kinga jeszcze jest w białych włosach. Jest od mojej prawej. Marika, Kinga, Wika, Kasia. I ja po lewej, a tu Myszyczka. Tu jest pani coach. Niestety nie słychać jej na Discord, ale... <laughs> A twoje słuchawki się nie podłączą na telefonie do nas? <laughs> Okej, jak mi idzie? Podobało się?
Viper down.
Ładny head, ładny head? Ładny head? Mamo, ładny head? Mamo, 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 mamo! No spierdalaj, czemu patrzysz? <laughs> Dobra, wróć, wróć, dobra, wróć, teraz ci pokażę lepiej, teraz lepiej będzie. Dobra, to było przypadkiem. Przypadkiem to było. No i... Zły skin, słuchaj. Trzeba innego dobrać. Muszę chyba też zdjąć buty, bo to jest przesada, tak szczerze.
Nie da się w butach grać.
No nie da się grać w butach.
Nie da się w butach grać.
Aha, a ja gram właśnie w butach.
Zdejmuj te buty.
Musisz ściągać.
Nie ma kamery na stopy jak coś.
Dobra, zaraz wstajemy.
Polecam ściągnąć też skarpetki? Nie, bo akurat bez skarpetek się nie da grać. Trzeba mieć skarpetki na stopach.
Zimno by było.
Wstaję.
Market zamknięty?
Dwóch, dwóch, dwóch.
Rozpierdalają market.
Dobra, to zrotujmy po prostu do marketu.
Kurwa, Green jest
Tiles jest,
Stańmy we dwie na...
To jest Reyna. Nie walczę, nie walczę.
Okej, ja biegnę do ciebie.
Smoke market.
Idę do elbow.
Pójdziemy tego mida? Kinia?
Nie.
O.
Nie trafiła. Nie rozjebali tego, nie.
3, 4.
O, dzięki.
Ale jaja, kurwa. Nice.
Spike down mid.
Ja drugie podejście pod Reynę robię.
Bottom Reyna.
Kurwa, chamber, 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 chamber.
Dawaj, dawaj, Pola, plecy.
Kurwa! 90, 90 chamber.
Na mnie, oj.
Plecy.
Zimne ręce mam.
One enemy remaining.
90, 90.
Chamber pobiegł A-main.
Spike spotted.
30
A, bo macie bombę.
Mamy pakę.
seconds left.
Mamy pakę.
Czekaj, daj smoka w top mid.
Jedna trzyma TS, jedna bottom, jest git.
Last player standing.
Bottom.
Jeden ma.
Super!
Nice, żółwiczek!
Żółwiki, żółwiki!
Wy, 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 wy. Vamos!
Żółwik, żółwik!
Keep hitting them like that, and this job is done.
Daj reveala znowu? Flash leci.
Fotkę mam.
Jest fast take. Snake?
Flesza, flash, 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 flash daję.
Jeden jest bottom.
A, kurwa.
70. O kurwa.
Aha. O kurwa. Nice, Wika. Dawaj, dawaj, nice, nice, nice.
Spike down A.
Jeszcze Reyna, 70 Reyna.
Last player standing.
Nic, za tobą, za tobą.
Mit, mit.
Blisko jest?
Tak.
Tak.
One enemy remaining.
Kurwa, żyje jebanie.
Myślałam, że żyje.
Gana ma. Gana ma. I heala.
Nie piszcie na czacie, bo mnie kusi, żeby to czytać, kurwa, błagam.
Dobrze.
Spike planted.
Masz mata. Market jest open, czy nie?
Nie wiem.
Jest. O nie. O the hell.
Dzięki za fake
A to ktoś go zamykał, ja zapomniałam. Nice try.
I, NT, NT.
No ale akurat teraz, nie?
Tak.
Daję flasha, daję flasha.
Jeszcze jeden.
Dobra, cofnij.
Pikuję na twój, pikuję na twój.
Mam biało, mam biało. Daję smoka sobie. Gram smoka.
Kurwa, 81 ma.
Rotuję przez CT.
Last player standing.
Nice try.
Spike planted.
Nie wiesz, że oni to bezpiecznie grają.
Nerdy. Nice try, nice try.
Ej, myślałam, że to będzie ten wypuszczony pokój.
Ja też, kurwa, tu jest jak w słoiku.
No kurwa. <laughs> Wszystko słyszę. Moje memie.
Stoimy, trzymamy kutafona. Vamos.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, ej to... <laughs> 80 sowa, by the way. Race, sowa... Top mida jadą.
Nie, top mid, top mid.
80 race.
Trzyma to.
Last player standing.
Clean kill. Ultimate ready.
Ja pierdolę.
Spike planted.
Alfa ma race.
Ej, samo mi skacze, kurwa. O i tak była za mną.
Ej, dasz o kurwa, nie damy, nic nie zrobimy z tym.
Spike planted.
Dobra, chuj.
Daję reveala kogoś. Daję seeda, o nie. Lewo blisko. Pola! Jeszcze jeden. Nice, Pola, zajebiście. Prawo, pewnie elbow.
Daję smoke w elbow. Daję blinda.
Elbow.
Tak.
Blinda, blinda ma.
One enemy remaining.
Tutaj last.
Dawaj, Pola, trzymaj.
Trzymam, trzymam! Trzymam!
Nice!
Zajebiście.
Tak
Dawaj, chodź jeszcze więcej. A, dasz najda?
Daję blinda tutaj.
Pikuję to, kurwa.
Reloading.
Trzyma mi ktoś tiles?
Trzymam.
40, nieważne. Okej.
Mają opa, 69 Reyna, nie hilnęła się.
Dwóch jest bottom mid, przynajmniej.
Good attempt.
On jeszcze pikuje tu dalej.
Zagrajmy się razem.
Idźcie razem po prostu.
Pierdalam stąd.
Razem, razem i będzie git.
Spike planted.
Chodź, chodź.
A plant jest, nie? A plant.
Tak. Tak, tak, tak.
Ona pójdzie spawnem, ona pójdzie spawnem.
Dobra, chodźcie.
Mhm.
Reloading.
Daję smoke do maina.
Mamy ulta Mariki.
Ej, CT, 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 CT.
Dawaj go.
Last player standing.
Nice. Jeden jest na sajcie, jeden jest late.
Masz ulta.
A?
Co?
Pierdolę, no.
One enemy remaining.
Masz ulta.
Iselin, dette får du til.
Gdzie że tepną? Kurwa mać.
Nice try, miałeś to.
Nie wiedziałam, czy gamblować.
O, Dobrze ten, dobry miałaś to już read.
Ej,
Neta dostały.
Tak, ja dam to. Ja mam smoka, ja mam smoka, będzie do Mariki.
No, blisko.
Wall spada.
Ja mam stuna w razie czego.
Mariki jadą?
To chodź, chodź, chodź od razu.
Chodź, Kinia, chodź, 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 chodź.
No, idę.
Bomb buddy out.
Sprawdzam.
Idziemy plecki.
Tepnął się gdzieś omen.
Idziemy.
Słyszałam TPK.
Trap nad nami jest.
Trap.
Ej, podchodzą tutaj. Ja sobie stanę w kąciku, można mój w sumie.
Nice.
Nice.
Wychodzę, ultuję?
Dawaj,
Spike down B.
105 Reyna.
Wszyscy tam są.
O kurwa, AWP.
Tiles.
30 seconds left.
Na mnie dwóch. Obydwoje są w ogóle głusi.
One enemy remaining.
Patrzcie, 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 patrzcie.
40 na ulcie.
Daję blinda, blinda daję.
10 HP.
Pierdala.
Daleko jest. Możecie grać spokojnie.
Ucieka.
Ja ją gonię.
Czy ona ma 14 sekund, więc
A, jaka?
nie ma czasu.
Czajcie, że ona siedzi tam?
No, nie ma czasu, nie ma czasu, jest okej.
Co za chory.
Ja wrócę się do... Jak zamkniemy markę... Pola, idziesz na top mida? Może?
No weź sobie to krzesło, dziecko. Idę.
Pola, top mid!
mida.
Vamos! A czy Mesyka cały czas tutaj... Mesyka, idź po krzesło!
No bo siedzi na podłodze, no.
Jak to się mówi, wilka się dostanie.
No, A jest, A jest gwiazd.
Okej.
Na midzie nic nie
Market jest zamknięty, możesz Pola cofnąć.
Ej, ja pierdolę, wycofuję.
Target spotted A.
Kurwa, widział mnie.
Nowhere to run!
Daj reveala blisko.
No idę.
No.
Stoję na boksie.
Elbow, elbow.
Daję Sisa zaraz.
Blinda dostali.
Sis?
I hear you. I catch you.
Daję bomba.
Nikogo nie ma w smoku. Mogą cofać, uwaga, top.
Jest Wychodzą z elbow, ale z drugiej
Albo są, albo są i main.
Wika do mnie.
strony.
Za dwa.
Kinga!
Trzymam top mida.
Co?
Nie stój
Kill, czy co? A,
Zmieniali guny, cofają.
Zmienił sobie broń.
To
no bo wall się rozwalił, podejrzewam, że oni będą... O nie, dobra, dwóch tam dalej jest. Nice. I mo ten jeden to w ogóle w lurka jakiegoś pola.
One enemy remaining.
Zajebiście.
On tu był, on tu był, on tu był.
Vamos!
Na mnie, na mnie.
Jest w tym nie?
Nice.
Super!
Nice.
Żółwik, żółwik, halo,
Nice.
Żółwik, żółwik, żółwik! Jest git. Powoli się przyzwyczajamy do tego, że jest lekki chaos w chaosie.
Ktoś bierze orba.
Raze ma ulta, wzięła
Uwaga, tilesy.
Rozjebali walla. Ej, na B, na B.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Daję smoka.
Jeden.
Idę do ciebie, Kinia. Nice, super Pola.
Ale nie wchodzi mi.
Jeszcze jeden jest cały czas.
Omen mid.
Daję doga zaraz, jak to spadnie.
Wylatuję.
O, blisko u ciebie jest gdzieś.
Kurwa, dwóch. Nie, nie wylatujcie za mną.
Too late, bo ja dałam smoka wcześniej, znaczy tego flasha, nie?
Nie, nie, mają Raze ulta cały czas, nie? Sprawdzam dogiem.
Ej, do prawej. Leży.
O, super Kinia. Super, super.
One enemy remaining.
Ona była na midzie.
była na midzie.
Na midzie był też.
No i najebała na midzie.
Jest tam.
Czekaj, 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 idę.
Dawaj go.
Jest na tym. Na schodkach jest.
Za drewno, drewno.
O, patrzcie, free kill, free kill, nice! O, Ja zostawiam mida na...
Na B?
Leci z ultem. Ale jaja. Side, side, side. Dobra, ujebałam najdę. Side jest, raise side, raise side. Na wewnętrze jest.
Dwóch tutaj. Daję doga.
Mam blinda, poczekajmy.
Masz flasha?
Daję do prawej blinda im.
Nice, jeszcze jeden. Nice, nice.
Main, main, main.
Main, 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 main,
Omen. Top midker. Top midker teraz.
Ej, plecy, plecy, plecy.
Plecy, plecy.
Plecy, plecy.
One enemy remaining.
Leży.
Kurwa, main był last.
Main last.
Ktoś go obił?
Ja go chyba obiłam, ale on się tepał, więc nie wiem w sumie, czy dostał.
My mamy pakę, czy nie?
Nie, on ma bombę. Ja mam w ogóle reveala jeszcze, więc możemy sobie.
Ej, jest na A, jest na A, już jest, wyszedł.
O, dobra. Uważaj, bo może w sumie podchodzić.
Spike planted.
On lubi tepnąć na tego boksa jak coś, nie? Tam
Dam mu reveala zaraz.
I'll find you. No escape.
Smoka wchodzę, 3, 2, A, 76 dostał.
Last player standing.
Aj,
NT. Co za skurwiel.
A,
Rozpierdalają
Rozwalają walla instant. Dasz one way'a na blisko
Rozpierdalają market.
Mhm. Ej, dam reveala, może coś złapiemy. Ej, daję Caesar na pillar.
Na pillar?
Widzisz?
No.
No.
Biorę orba.
O, nie trafiłam chyba.
Tu jest chyba chamber tylko.
Jeden tiles w ogóle jest. Tak.
Ktoś cofa.
Jest bez side chodzą.
Zamykam
B main, B main.
Jeden jest tutaj, uwaga na rotację. Idę do ciebie.
Reyna była w
W mainie są dalej, nie weszli jeszcze.
Wika, podtrzymasz mida?
Próbujesz mnie reznąć?
Tak,
Tak.
Ej, w sumie możemy, no.
1A.
Nice, Marika.
Nice.
Tilesy jeden dalej, tilesy.
Ja trzymam B jak coś, możecie rotować.
Uwaga A.
Ja idę do Mariki.
Smoki. Rejs, leć B, leci B.
Side, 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 side.
Side.
Nie mają
Omen tepek? What the fuck, 80 backside, Pola, twoje para.
Spike planted.
Czekajcie, bo... O, schodzi smoke. Tepnął gdzieś.
Step, no daję smoka w maina.
Schodach chyba
Daję blinda na tam.
Nice.
Nice.
O, nice, super.
Nice.
Backside,
Backside 80 obita.
Tapniesz bombę? Proszę.
Tak.
Last player standing.
Nice try.
Kurwa, zimno mi jest. Zimno wam jest?
Mi też.
No.
Trochę tak, no.
Trochę wieje.
You want to play?
Nie, idę.
Let's play.
O kurwa. Ej, idziemy teraz? Powolutku?
No ja idę.
Here with my copy.
Zamieniam się.
Weapon here.
65. Sowa.
Daję tam blinda, daję blinda, daję blinda.
Bomba!
Daję blinda.
Sowa 65.
Daję reveala. Nie musimy tego pchać.
Dobra.
Nie musimy tego pchać. Jeden jest Sprawdzam tego, co.
Jest tam sowa, jest tam sowa.
The spike is here.
Chamber! Mid bottom.
Bring them down.
Dronuję.
Dwóch jest.
Oni są obydwoje tam, nie? Obchodzę?
Stój za mną, stój za mną. Będzie pikować.
One enemy remaining.
Nice. No i on też to był. Rzucam nade'a?
Ej, co? Nice.
Dobra, weźcie time szybko.
Dajcie mi doga rzucić tylko tutaj na start.
Bring them down.
Wall,
Dali smoka mid bottom.
Teraz musimy. Daję reveal close.
Nic nie widzę, nic, nic. Reyna,
Zajmijmy backside. Tapuję. Idę backside, od razu daję.
Reyna.
Pusto jest.
Masz pakę, masz pakę?
Trzymacie. Tak, plantuję.
Dzięki. Rozwalają walla.
O kurwa. Ej, nie trafił mnie, co?
Daję na wyjście z marketu trapa. Gram na wyjście z marketu.
Dasz nam smoka jeszcze jednego CT?
Nie mam, nie mam.
Wyszli, wyszli, wyszli.
Kurwa, nie widzę nic.
Last player standing.
Oj, dwóch już jest.
Musicie to zwide swingować prawdopodobnie na tym midzie. Czekajcie. Ja tutaj daję doga na B.
Auto 50.
Tepał.
No dobra, ej, damy smoka do lewej na top midzie?
52.
Daję, daję, daję.
On wskakuje już.
Czekajcie.
Wchodzę do smoka.
Nice.
3, 2, 1.
Do lewej Nice.
Gun. Możemy wziąć i jechać do.
Do lewej jeszcze Z autołem będzie tam w smoku.
Blisko, blisko, blisko. 3, 4. O nie!
Spike down A.
Nice.
Last player standing.
I jeszcze plecy. Top mida.
52 on jest minus. O, okej.
Oni wszyscy grają w paki, okej. NT.
Chyba nie.
O, wytepał się. Dwóch jest na top midzie.
Spuszowali A maina. Widzieli pole.
Dasz resmoke top mid?
Tak, daję.
Dwóch jest, trzech jest wokół mida w ogóle. Jest jeden max chyba na mainie.
Możemy wejdźmy w niego.
Idźcie powoli.
Uważajcie, kurwa, na paki.
Jeden jest backside na B.
Jest.
There.
Dam wam. Masz nade'a, żeby tu rzucić? Na
Zrobiłam jednego z B z backi.
I'll find you.
Oj, Reyna
Wchodzimy w to?
Uwaga na blisko. Mamy okej, mamy wszystko sprawdzone.
Sowa side. O, jest ona off angle, off angle. Sowa side.
115 chamber.
Jest.
Nice try. I prawo pola jedziesz? A, bo ty jesteś... O, jesteś troszkę late.
Spóźniłam się.
Co się stało? You good?
Zniszczcie, zniszczcie.
Nice.
Mam jeden.
Ktoś, kto ma dużo życia. Pola, masz wandala.
Dziękuję.
Nice.
CT chamber.
Open plant.
Blisko tutaj, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Macie wandal side.
Jeszcze jeden tam jest. Chuj w to, Tak szczerze.
Chamber.
Ma outlawa.
Mam za 15 heala.
Elbow.
A, jest
One enemy remaining.
Juhu! Likwidata jest przed nas. Nice! Super! Żółwik, żółwik! Dobry ult.
Jej!
Ojejku.
Zaczeluję. O ścianę.
Dobra, dobra, chuj w to. Daję doga close. I daję ulta zaraz. Ultuję?
Czekajcie, smoke.
Czekajcie. Jeden? Złapany?
Mam go.
Nice. Tylko jeden.
Weapon here.
Kurwa, plantuję najbardziej open, jak się da.
Close!
No, zostaw tego. A, dobra.
Heala
Chciałam powiedzieć, żebyś nej zatrzymała, a SG, ty już dostałaś, kurde.
Okej.
Kinia tutaj full service, daję Siza zaraz.
Dwóch tam było, Reyna, Reyna Sowa.
Już nic nie mam.
Smoke'a do maina.
Jest mój trap jeszcze na wyjście, jak ktoś nie musi.
Siza daję już. O, no to gramy pod trapa.
To jest chyba czyste.
A, dobra. Dobra, dobra, dobra.
No, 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 no. To jest git.
Plecy mamy, dobra. Plecy mamy. Lotka.
Marked one.
Wall spada, uwaga.
Czy ja się cofam już?
Nice, super.
Oni stoją nam chyba na plecach.
Nice.
Side chyba ktoś jest.
Daję się chyba.
No to idziemy spawnem. To i w dupę.
<laughs>
Jesteś gotowa, żeby pikować?
Możecie wychodzić.
No.
Daję doga.
To jest smoka, no.
O, jeszcze jeden backside. Daję reveala.
Jest, kurwa. Spierdoliła. Masz pakę.
Dobra, chuj w to. Możemy ją... Mamy ulta zaraz w ogóle.
Ulta masz?
Chamber CT, chamber CT, chamber CT.
Sowa market.
Wall już jest rozjebany.
Przeskakuję.
Dwóch jest CT.
Ej, może ja pójdę plecy od
Dasz ulta CT?
Nie ma Marii. O, macie pewno side.
A.
Dwóch side,
Tepnął się i Reyna z marketu.
Masz Reynę lewo.
Żyj Wika.
Tak.
Idzie CT, idzie CT. Pola, Wika, Wika na tobie.
One enemy remaining.
Jeszcze jeden, O, nice!
Nice!
Nice, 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 nice! Lewo może być, nie?
Nie widzę.
Mamy jakiegoś ulta kogoś? Wejdziemy z ultem Mariki po prostu? Albo możemy też...
Dobra, wyjebałam jej.
Nice!
Dobra, daję wam.
Jeszcze jeden
Daję blinda, blinda.
Daję reveal, czekajcie, nie mam nic. Daję reveala do smoka może.
Smoku, smoku, smoku!
Leży, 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 leży. Haha. Uwaga plecy, Marika, trzymaj sobie plecy może. Albo dobra, ja trzymam plecy.
CT, CT, Reyna.
Wola rozsypują.
Dobra.
Scena masz na sobie.
Grajcie, graj na kontakt po prostu jedna drugiej. Bo mamy walla na drugiej stronie, nie?
Ona wyszła.
CT. Podchodzę.
Widziałam mnie.
Last player standing.
O kurwa. Nice try. Nice try, nice try.
Fresh.
Where are you?
O, nie trafiłam. My bad.
Bring them down.
I need chicken? Okej. Tepniesz side? Tylko lewo.
Metal i... Metal i...
To.
Metal, metal, metal.
O nie, za wallem jest.
No.
Trzech tu jest. Trzech.
Omen kill.
My ult is ready.
Sowa short.
Try again.
Masz smoka na CT? Bo tam jest gap.
No.
I chciałabym swingnąć tego typa na sobie po prostu.
Take them! I'll find you.
Metal daj, metal, metal.
That makes three.
Plantuję.
Spike planted.
Uwaga, CT padło.
Syrena?
Enemy A.
Last player standing.
Kurwa, 40 obita.
One enemy remaining.
Let's go!
Brawo!
Daję mu jeszcze jednego doga i cały czas na Petrze.
Może ją mu najebać.
A ze Stingerem w ogóle, kurwa.
Mogę mu dać blinda.
Wyszedł na pilar, pilar, pilar.
Kurwa.
Top mid, top mid, top mid, top mid, uwaga. Smokuję.
Trzymam plecy.
On ci zepnął, on ci zepnął.
Mam dwa smoki, chcemy...
CT daj smoka. I Marika nam podtrzyma drugą stronę.
30 seconds left.
Może być blisko lewo.
Barrier created.
Jest, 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 jest! Nice! Jak, okej, dobra.
Dead.
3 na 3, mamy to. Uwaga na plecy. Jedna osoba jakby trzymała, byłoby ekstra.
Omen tepnął, Omen tepnął.
Wyszedł jeden.
Zniszczył ten. On już jest close do tego smoka.
Też mi się tak wydaje. Dwóch jest na Alinku.
Ja dam blinda, jak będą wychodzić tego linka.
Kinia trzyma plecy.
Tak.
Dopóki wall stoi, jesteś safe.
Daj tu smoka dam.
Jest
Święty.
Kurwa.
elbow już blisko.
Last player standing.
Kurwa mać, ile fleszy.
Stuna ma!
80 omen.
Stuna ma!
One enemy remaining.
80, 80.
Nie!
Jebany!
Jaki skurwysyn!
Fucking.
Reveal?
Where are you?
No, co jest z tym reveal? <laughs> Daję doga close.
Zgaś mi się grać.
Jest, jest, jest.
Elbow, elbow, elbow.
Dobra, dead.
Nice.
Nice, dobrze.
Mogę.
Reyna.
Sprawdzam, sprawdzam prawo blisko.
Reyna. Kurwa, blisko jest! Zawallowałam siebie.
Cofnij, cofnij, dobra, cofnij.
Daję Siza.
Słowa tu jest.
Nie mam blinda.
Chodzę. Jest, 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 prawo short.
Uwaga, CT.
Ja to łaluję.
Dobra, wallujemy. Mamy 5 na 4.
I plan.
Short dead, short
Mamy Reza. Jest super, jest git. Pola nie pikuj.
Czekajcie.
dead.
Nice, super, ważne.
Omen CT. Short.
Czekajcie, sprawdzam CT.
O, mamy naszego Omena.
Reyna CT, Reyna CT.
CT jest tu, no tutaj biega.
Dobra. Tepnął.
Dwóch chyba. Smoku.
Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Reload może? Pikuję na twój Wika.
Blisko było.
Zniszczę wam flesza. Trzymam.
Biało mam.
Tepnął.
Tepnął, tepnął, tepnął.
Zepnął!
Last player
Tepnął, tepnął, tepnął.
Kurwa.
standing. One enemy remaining.
Graj czas.
Fuck. Oj, ja pierdolę.
Nie ma czasu. Nie ma czasu. Super.
Nie ma? Nie ma, dobra.
Dobra, dobra. Let's get Żółwik.
Nice, nice. Żółwik, żółwik!
Ona po fraga biegnie.
Żółwik! Jezus Maria, jak mnie wkurwia ten moment. Działa mi na nerwy. Trzymaj, potrzymaj mi.
Chętnie bym wzięła orba.
Reyna.
Daję doga.
Nie no, jebie.
Ej, blisko Jett.
Lewo blisko! Nate! Nate, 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 Nate!
Daję blinda, blinda, blinda daję.
Kurwa, to chamber.
Tepnął się.
Spike down A.
A.
I have the spike.
Jeszcze kinia z rezem. Biedna myszka.
No.
No.
Mamy one way'a na plecach.
Ja mam pakę.
Dobra, poczekajmy, poczekajmy chwilę. Rzuć mi pakę.
I have the spike.
Trzymajmy po prostu na razie, nie musimy się za bardzo.
Smoke.
Spoko. Co on kurwa za?
Agresywny bardzo.
Aha, o, okej.
No mówię, mamy one way na plecach, nie?
Dziwny.
Nie wiem, czy nam coś nie trzyma.
Może nie wyskoczyć stąd.
Ja bym poszła od lewej po prostu.
Jest jeden.
Jebać, jebać ich.
Chamber low.
Idzie, idzie blisko prawo.
Chamber jest na metal. Na metalu jest.
Boję się od ciebie.
Dobra, zajebałam go.
One way jest.
Jakkolwiek.
Jeszcze jeden metal, jeszcze jeden metal.
Metal. Pikowo.
Łaha! Dwóch jest tam, jeden jest, przeskoczył walla właśnie.
Spike down A. 30 seconds left.
No i gdzie jesteście?
Macie złapanego.
Last player standing.
O.
Main. Omen main.
A main.
Pass.
Imo safe chyba.
10 seconds left.
Ej, chłop kurwa u mnie wyszedł na milisekundę z tego metalu. Ja byłam przy CT i dostałam kurwa ze Stingera za 164.
Coś znajdę, bo to coś znajdę, wiesz?
You want to play? Let's play.
Nie ma nikogo. Nie, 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 nie.
Jest.
Gonię.
Możemy podchodzić tam.
Sowa low powinien być.
Mamy dwa ulty.
Wydaje mi się, że ktoś gra blisko prawo.
Pewno na A.
Wchodzimy?
O kurwa, rotują.
Chambera trap tutaj.
Dobra, musimy wejść. Daję kogoś walla, zaplantujmy
Nie, nie zrezujemy cię. Chamber tepnął do marketu chyba.
Full biało, mam full biało.
O kurwa.
Nie żyje.
Mam reza jeszcze.
Tepam.
CT, backside, backside, backside. Ej, musimy coś
50 Chamber.
O nie, kurwa.
A, kurwa, nie wiem, o, jaki Meksyk jebany.
Nice try.
Kurwa. Jaki Meksyk?
Defenders win.
NT. Nie przejmujemy się.
NT.
Nie przejmujemy się.
Mamy jeszcze drugi mecz.
Szkoda tych close rund.
No. Ale kurwa, jakby było trochę ciszej tutaj, to by się dało grać.
No, czy początek był taki, nie? Że
No.
się po prostu nie wiedziałyśmy, co się działo, bo kurwa był taki wrzask.